Dobra, kręcimy vloga. Pada na głupi... Oj, nie ma mikrofonu. Kurwa, co się dzieje? <laughs> Osmo Pocket nagle robił tak. Łóżek jest, czapeczka jest, wszystko si.
Nice.
Zakładamy bezpieczeństwo na rękę. Osmo trochę kosztowało. Dobra, wymyśliłem sobie coś takiego, że na szybie zrobimy wzornik do przyciemniania szyb. No i zaangażowaliśmy Roberta.
Ja mam angaż!
No masz rolę, no.
Robert aktualnie wycina proste linie. Mamy taką miareczkę, linijkę właściwie i tniemy sobie. Żebyś się nie peszył, to nie będę ci się patrzył na ręce. Mogę ci dać radę? No. Jak robisz takie cięcia, to trzy, prze, przekładaj sobie rękę. Dobra, dzisiaj zrobiliśmy sobie takiego busika. Znaczy właściwie mamy jeszcze do aplikacji kameleona na czołowej. E, tutaj zdejmowaliśmy prawdopodobnie trzemkę, która tutaj była z tyłu na szybach. No niestety, ale wyglądała totalnie, no jest, był dramat, rzeź. Fioletowa, z dziurami. Mamy tutaj busa, który będzie wędkarskim busem.
Dawaj do! No nie, nie, bo mi złamiesz wędkę, dają tu.
Także jest zadaniowy, więc musi być przyciemnienie. Musi być przyciemnienie maksymalne, czyli pięć procent przepuszczalności na całym tyle. Dobra, i mamy tutaj... O, farelka, tu grzane było. Państwo, Jezu. Dobra, to nie zamykamy, żeby tu się wygrzało wszystko fajnie. Trzy pasek, ale to jest w ogóle burdel, trzeba to wszystko posprzątać.
Nie powiem, co zrobił ten burdel.
E, po... <laughs> Posłuchaj, pajacu. To nie jest moje. No dobra, to może tak. Dobra, to zaraz będę sprzątał. Dobra, z takich ciekawostek mamy jeszcze, mamy jeszcze takie plasticzki z motocykla, które były białe. Aktualnie są zielone.
Wow!
Taka zmiana, tak, ale zmiana, taka, taki, taki kolorek fajny. Myślę, żeby sobie tutaj zrobić taki wzornik, żebyście mogli zobaczyć, jak przez tego kameleona widać na zewnątrz. I teraz byłoby dużo fajniej, jakby tutaj były przyciemnianie. Piąteczka, dwudziestka, trzydziestka, pięćdziesiątka, siedemdziesiątka, takie paski po piętnaście centymetrów. Ten burdel, który jest aktualnie za mną, muszę posprzątać. Czas start. Dobra, jak chcemy tam jeszcze kameleona, to musimy sobie pociąć te próbki. Dostaliśmy próbki od naszego dystrybutora. Mamy różnorakie kameleony, potniemy je na trzynaście centymetrów, na takie kwadraty, żeby można było tam je zainstalować. Dajemy szybkę i aplikujemy sobie te próbki, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Ciekaw jestem. Ściągaczkę?
Żyleteł.
A, kurde. Dlaczego robimy takie dziwne przemeblowania i ewentualnie czemu te wzorniki będą tutaj? No to szykujemy się na coś grubego w tym roku, ale to dopiero zobaczycie. My... No to, <laughs> trochę na zapas, kurwa. Trochę, pół metra. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda z zewnątrz. <laughs> W ogóle ich nie widać tu. Pora trochę zarobić kasy, więc trzeba zaaplikować kameleona do środka. A może byśmy tak umyli pierw.
Pierw tu, tam kładziesz na drugą stronę, jakby czystą do tego. Ten rok to będzie inny rok. Nie, na serio ci mówię, to będzie inny. dwudziestego trzeciego luty, Memory pięć, kalendarz, już patrzę na info. No, hej, hej. Także jedziemy na szkolenie, trzeba zapisać. Wolne, ktoś powiedział wolne. Ściągamy wszelakie pyłki, które znalazły się na powierzchni folii, pierw opryskując ją specjalnym specyfikiem, a następnie ściągamy ruchem posuwisto-zwrotnym. Radziłbym ci zejść, wiesz? Radziłbym ci zejść. Myślę, że to będzie najbardziej racjonalne. Dobra, rolujemy teraz folię w roleczkę i wkładamy od środka. Proste, nie? Ta formatka jest dosyć specyficzna, bo ja ją tutaj wyciąłem tak. Do wszystkich teraz.
Mnie to, mnie to nagrzewanie nie działa w B M C, nie?
<laughs> Farelkę ze wstaw.
Kurwa, taniej będzie chyba kupić tą farelkę niż to naprawić.
Głupi pomysł. <laughs> To tablica tu wejdzie? <laughs> Tu myślę, jak tę kamerkę tu włożyć. Dobra, lecimy z tematem. Sprawa jest dosyć prosta, po prostu trzeba rozwinąć tą folię w środku i ją wyraklować i tyle, nie? Ale no, w prostocie właśnie jest troszeczkę zamieszania. <laughs> Ty sobie mogę tak zrobić. Mhm. Może byśmy powiedzieli innym, że skręcamy.
Jadę do Warszawy!
Skręcam!
Rak raklowanie. Proces wycisk wyciskania powietrza bądź wody. Raklowanie. Ta, ta, ta.
Ta, ta, ta.
Hop, siup. Zmiana dup. Szybka wyciśnięta dwa razy, także można powiedzieć, że jest git.